Dzień dobry wszystkim, czy też dobry wieczór. Dzisiaj mówimy o Zeusie, a raczej o jego kobietach, żonach i potomstwie. Ostatnio tak zagłębiając się troszkę, myśląc o stworzeniu takiego większego materiału o bogach wywodzących się z mitologii greckiej, no spojrzałem, ile Zeus miał tych kobiet, ile miał tych dzieci, jaki był ich późniejsze miejsce w tej mitologii greckiej i stwierdziłem, że naprawdę materiał, rzecz, o której warto powiedzieć. Może się wydawać w pewnych miejscach nudna, bo to jest takie monotonne wymienianie, ale warto wiedzieć, że ten Zeus miał całą masę, według mitologii greckiej, dzieci, kobiet, które też były ważnymi częściami tej mitologii. Jednak zacznijmy wszystko od początku. Zacznijmy też od tych boskich towarzyszek, ponieważ poza takimi zwykłymi, śmiertelnymi kobietami Zeus miał troszkę tych towarzyszek, że tak powiem, boskich. Pierwsza z nich to Demeter, z którą miał Persefonę, czyli żonę Hadesa. Hadesa, który był bratem Zeusa. O Persefonie oczywiście każdy wie. Żona Hadesa, pół roku będąca z Hadesem, czyli wtedy mamy zimę, pół roku z matką Demeter na ziemi mamy wiosnę i lato. Z Herą, czyli z tą jego najważniejszą żoną, miał Hebę, Eiletyję, Aresa i Hefajstosa, czyli też bardzo ważnych bogów, zwłaszcza Ares i Hefajstos. Z Latuną miał Apolla i Artemidę. No, o Apollo każdy słyszał, o Artemidzie chyba też. Z Mają natomiast miał Hermesa, też jednego z bardzo ważnych bogów. Z Mnemosynę miał dziewięć mus. Więc spora część bogów, i to tych olimpijskich, to dzieci właśnie Zeusa. Nawet pozostając na tych kilku bogach, boginiach, można stwierdzić, że tych dzieci było sporo, ale to dopiero wierzchołek góry lodowej. Ponieważ te dzieci z boginiami, nie wiem jak to odmienić, to była tylko część. Musimy pamiętać, że tych kobiet bogów nie było wcale tak dużo, za to kobiet ziemskich była cała masa, gdzie Zeus często, można powiedzieć, schodził, no i zostawał ojcem kolejnych dzieci. Oczywiście najsłynniejszym dzieckiem z śmiertelnej kobiety jest heros Herakles, a jego matką była Alkmena. To właśnie ten Herakles, można powiedzieć, najsłynniejszy, czy też Herkules, ale też najbardziej prześladowany przez żonę Zeusa Herę. On był kimś naprawdę wyjątkowo ważnym. Ale to nie był jedyny heros będący synem Zeusa. Później mamy Perseusza, urodzonego przez Danae z Europą, która pod postacią, którą pod postacią byka porwał na Kretę, miał Minosa, Radamantysa i Sarpedona, którzy później mieli dosyć duże, jakby to powiedzieć, wysokie stanowiska w świecie zmarłych. Z nimfą Io miał syna Epafosa. Z nimfą Io oczywiście wiąże się historia Hera jako żona Zeusa. No, nie pasowały jej te wyskoki w bok Zeusa ciągłe. Zamieniła tą nimfę Io w jałówkę i zesłała na nią bąka, który cały czas ją męczył. Oczywiście Zeus odmienił ją i ukrył w Egipcie. Z Ledą, królewną spartańską, miał Kastora, Polideukesa, Helenę i Klitajmestra. On, te dzieci były urodzone z jaja, ponieważ Zeus objawił się Ledzie pod postacią łabędzia. Jak starożytni Grecy wyobrażali sobie ten poród tego jaja, rodzenie, nie wnikajmy. Z Semelą miał Dionizosa. Ta na przykład, to było dosyć ciekawe, ta zapragnęła, żeby Zeus ukazał się jej w takiej prawdziwej postaci, ten się ukazał jej w postaci pioruna. No ona niestety z tego powodu zmarła, zginęła, ale była w ciąży, więc Zeus donosił tą ciążę tego Dionizosa. No Zeus to Zeus. I w ten sposób mamy Dionizosa. Pamiętajmy, że to tylko część dzieci potomków Zeusa, tych najbardziej znanych, ponieważ wiele regionów, to jest podobnie jak z Heraklesem. Każde miasto, każda część Grecji uważała, że w czasie pobytu na ziemi Herakles był tam, dokonał jakiegoś czynu. Podobnie było z Zeusem, z jego dziećmi, potomkami. Ten wpływ tego Zeusa też był często kwestią, na przykład w danym polis uważano, że Zeus dwieście lat wcześniej był, jego potomkiem był jakiś król, który dał mm, początek jakiejś dynastii. Wiemy, jak to działa, ale podsumowując, Zeus był bardzo płodnym bogiem w mitologii greckiej. Miał całą masę dzieci i o ile inni bogowie, ci najwyżsi, też mieli sporo dzieci, to jednak nie tak ważnych, nie tak wpływowych i nie tak bardzo oddziaływujących, mających wpływ, pamięć w mitologii, w religii greckiej. Czyli jeśli kiedykolwiek pomyślimy jeszcze o Zeusie, to pamiętajmy, że to nie tylko najwyższy bóg mitologii greckiej, ale też początek wielu ciekawych historii. Taki ciekawy początek ciekawych historii. A na dzisiaj dziękuję za uwagę, zasubskrybuj, oceń, skomentuj, podziel się, wrzuć na swoje media społecznościowe, pokaż znajomym. Do usłyszenia ponownie.